Cześć, witajcie, jestem w Piotrawinie. Właśnie ruszam dzisiaj w kolejną wyprawę kajakiem po Wiśle. Pogoda jest no, umiarkowana, nie pada na szczęście, jest trochę pochmurno, ale ciepło. Komary strasznie rypią, więc będę musiał szybko uciekać. Dziś płynę do Bochotnicy, więc przede mną jakieś 35 km. Stan wody dosyć niski, więc pewnie będzie sporo łach po drodze i sporo kluczenia. Mam nadzieję, że pójdzie mi całkiem sprawnie się komary. Więc ruszam, nie przedłużam, bo zjedzą mnie naprawdę. 5 km wyprawy już za mną. Korzystam z uroków pięknej, piaszczystej plaży, żeby sobie trochę odpocząć. Pogoda na szczęście się poprawiła. Chmur już jest mniej, słonko się trochę przebija. Wiatr oczywiście jak na Wiśle zawsze w twarz. Na szczęście nie jest zbyt duży, na tyle sympatyczny, że bardziej chłodzi niż przeszkadza. Słońce za bardzo nie grzeje, więc po prostu warunki przecudowne. Stan wody, jak widać, dosyć niski, dużo piaszczystych łach, trochę muszę kręcić, tak jak przewidywałem. Ale poza tym jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Cała masa drzew, które niosła ze sobą Wisła, pozostawionych na brzegu wysepki. Niezły obrazek. Kolejna wyspa na Wiśle. To chyba jedna z większych, jakie tutaj są w okolicy. Chciałem przepłynąć lewą stroną tej wyspy, ale widzę, że dzisiaj się nie da. Łacha jest aż do brzegu. Nie da się przepłynąć. Cóż, no w takim razie płyniemy drugą stroną. Aha, zaraz znowu będą fale. I już buja. Kolejna wyspa na Wiśle. No, którą stroną? Wyglądałoby na to, że można byłoby prawą, ale chyba się nie da. Mam wrażenie, że tam jest trochę za płytko, więc trzeba będzie pewnie lewą. No i niestety trzeba będzie ominąć ją dużym łukiem, bo wygląda na to, że ta piaszczysta łacha ciągnie się trochę głębiej, więc trzeba zatoczyć trochę większe koło. Normalnie przy wyższym stanie wody popłynąłbym tutaj środkiem, ale teraz się nie da. Trzeba okrążyć aż do lewego brzegu i popłynąć wzdłuż głównego nurtu. O, wygląda na to, że tutaj w wodzie utknęło jakieś drzewo. Sterczy tylko niezły konar. Wygląda nawet, jakby był poobgryzany przez bobry. 15 km za mną. Czas na kolejny odpoczynek. Trzeba trochę rozprostować nogi. Pogoda się troszkę popsuła, jest więcej chmur. Wiatr wieje mocno w twarz, to już nie jest taki przyjemny zefirek.
No i wykrakałem, zaczęło kropić. No, nie jestem na to dzisiaj przygotowany. Nie mam płaszcza. Co prawda mam fartuch, więc jakby co, to zawsze mogę go założyć, przynajmniej żeby do kajaka mi nie napadało. Nie wiem, czy to będzie jakiś mocniejszy deszczyk, czy nie. Na razie chmury nie wyglądają na jakieś grubsze, no ale z drugiej strony jak się zaniesie taki drobny deszcz, to może na mi padać przez całą drogę, więc zobaczymy. No nie wiem, czy wyciągać fartuch. Może na razie jeszcze nie będę ruszał. No. Nic, ruszam, zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja dalej. I się rozpadało. No. Założyłem fartuch. Na razie może nie zmoknę za bardzo. No. Trudno. Trzeba dopłynąć do celu. Okazało się na szczęście, że to był szybki, krótkotrwały deszczyk. A zaleta jest taka, że wiatr ucichł i Wisła zamienia się w jezioro. Ogromne rozlewisko z wielką wyspą na środku. To chyba jest ta największa wyspa tutaj w okolicy. Wygląda to naprawdę majestatycznie. Wiatr się trochę wzmógł, fala jest trochę większa. No tutaj rzeczywiście wiatr ma się gdzie rozpędzić. Ale w oddali widzę już chyba maszt telewizyjny w okolicach Kazimierza. Jeszcze kawał drogi przede mną, ale już coraz bliżej. No i teraz muszę opłynąć z lewej strony Wisły na prawą stronę. Łacha przede mną, łacha z boku. Niestety tylko w poprzek Wisły na drugą stronę. No tak jak mówiłem, no przy wysokim stanie rzeki pływa się tu zupełnie inaczej, bo płynie się po prostu prosto. Wszystko to jest pod wodą. Nie ma problemu, człowiek się nie przejmuje żadnymi mieliznami. Ale dzisiaj niestety trzeba płynąć tak, jak Wisła na to pozwala. Inaczej się nie da. Tu świetnie widać, jak są ukształtowane przykosy wiślane. Z jednej strony jest bardzo płyciutko, brzeg pomalutku się podnosi, ale jak dochodzi do samego końca, to mamy gwałtowne zejście w dół. Po prostu głębia, tak? Spadek o 90 stopni. Jeżeli ktoś tutaj by podszedł bliżej i stanąłby,
Distance 22 kilometers.
to brzeg pod nim się zapadnie, a on może wpaść
Kilometers per hour.
głęboko do wody. Także trzeba bardzo uważać na takie miejsca. I właśnie zza drzew wyłonił się zamek w Janowcu. No tam musi być piękny widok na Wisłę.
Wieje całkiem nieźle już. Nawet się pojawiły fale na Wiśle. Nie są jeszcze duże, na szczęście, ale już trochę o kajak pluska. Przede mną Krowia Wyspa. Trochę z prawej strony widać wiatrak w Mięćmierzu. Więc jeszcze jakieś 5 km, może trochę więcej, będę w Kazimierzu. Przy wysokim stanie wody statki pływające z Kazimierza potrafią okrążyć tutaj tą Krowią Wyspę, która jest przede mną, i przepłynąć drugą stroną obok ujścia Chodelki przy wiatraku w Mięćmierzu i zawrócić do Kazimierza. Teraz jest woda tak niska, że bałbym się nawet przepłynąć tędy kajakiem, bo prawdopodobnie utknąłbym gdzieś na mieliźnie. 26 km za mną. Zrobiło się całkiem sympatycznie, znowu nieśmiało przedziera słonko. Wiatr niestety wieje trochę mocny, ale no trudno, nie można mieć wszystkiego. Za to jest całkiem ciepło i fajnie. Jestem niedaleko Kazimierza, za mną widać zamek w Janowcu. Kawałek dalej już widać basztę i ruiny zamku w Kazimierzu. Za mną rezerwat Krowia Wyspa. Gdzieś za drzewami pewnie wiatrak w Mięćmierzu. Trochę wietrznie, jak mówiłem, ale całkiem fajnie. Ostatni postój już na mojej trasie. Zostało mi jakieś 10 km do końca. Wyprawa udana. No, dronem niestety już nie polatam, bo za bardzo wieje, boję się, że zwiałoby mi go. Ale ogólnie z wyprawy jestem zadowolony, całkiem fajnie. Niezła zaprawa przed dłuższą wyprawą, która mnie pewnie niebawem czeka. I przede mną Kazimierz. Ale jest tak płytko, że nawet statki z Kazimierza nie pływają. Przede mną prom w Bochotnicy, więc zaraz kończę wyprawę. Wiatr niestety daje się we znaki porządnie. Buja i chlapie.